Bardzo dziękuję panom za obecność, za poświęcony czas. Panie, które tutaj były przedtem, to mówiły, że a zostaną posłuchać sobie, bo chcą wiedzieć, o czym będą tutaj panowie <laughs> słuchali, co by mogły później wykorzystać przeciwko wam. No ale chyba zniechęciły się i poszły, albo może stwierdziły, że a dobrze, damy im już spokój. Dobrze, dobrze. Cieszę się, że tutaj jesteście panowie, bo wiadomo, dużo tematów moglibyśmy podjąć i trzeba się na coś zdecydować, ale poniekąd ta sprawa, o której rozmawiałem z paniami, no tak przekłada się na te tematy, o których będę mówił właśnie z wami. Mianowicie z paniami mówiłem o sercu, o tym, jak ważne jest ich serce, jak bardzo trzeba, aby kobieta chroniła ten swój największy dar otrzymany od Pana Boga, serce. Bo ona w tym sercu będzie przyjmować Boga i tę Bożą miłość przekazywać dalej. Będzie mogła być matką, będzie mogła być żoną. No właśnie. A takim darem, który posiada mężczyzna, ale który też może obrócić się przeciwko niemu, jest jego płodność. I tak popatrzmy w Piśmie Świętym, w Starym Testamencie. Bardzo często właśnie płodność mężczyzny została ukazywana jako znak Bożego błogosławieństwa. Właśnie płodny mężczyzna, ten, który ma wiele dzieci, to ten jest tym, przez którego Bóg ukazuje: ja ci błogosławię, jesteś mi miły. I ten mężczyzna coś znaczył w świecie. I dzisiaj dla wielu mężczyzn myślę, że ten temat też jest cały czas aktualny, jako bardzo istotny, choć oczywiście nigdy nie powinien być najistotniejszy w ich życiu, ale ukazuje nam, że jeżeli ten dar będzie źle wykorzystany przez człowieka, to bardzo szybko może przemienić jego życie w piekło, w coś, co będzie źródłem cierpienia dla niego samego i też dla innych ludzi, no, którzy niestety z tego nieuporządkowania mężczyzny będą musieli ponosić skutki. Jakiś czas temu podeszła do mnie pewna para na pewne nauki i tam się pojawił w tym małżeństwie problem antykoncepcji. Ale to nie było spotkanie ich obojga. Najpierw przyszła kobieta, później podszedł mężczyzna. I tak właśnie ona przyznała się do tego, że jest u nich w małżeństwie problem antykoncepcji. I jak oni mają tutaj funkcjonować w życiu chrześcijańskim. No powiedziałem, że w życiu chrześcijańskim to jest tak, że jak jest grzech ciężki, to musi być postanowienie zerwania z tym grzechem, pojednanie z Bogiem przez sakrament pokuty i życie bez tego grzechu. I nawet dodałem, że to jest warunek udzielenia rozgrzeszenia w tym konkretnym przypadku, że ten grzech niestety należy do tych, który uniemożliwia udzielenie rozgrzeszenia, jeśli człowiek nie chce zerwać z tym grzechem. No i ta kobieta spuściła głowę i mówi, że no to będzie problem u mnie w małżeństwie. A mówię, dlaczego? No bo mamy trójkę dzieci.
No i co dalej? Ona mówi, no właśnie, no i niestety chyba będziemy musieli korzystać z tej antykoncepcji. Wiedziałem, że coś ukrywa, że nie mówi mi wszystkiego. I potem powiedziałem jej tak, proszę pani, mimo wszystko zachęcam, żeby pani poszła do jakiejś poradni, porozmawiała na ten temat, ale musicie pójść razem z mężem, bo coś tutaj się dzieje między panią a mężem i to trzeba po prostu podjąć. Nie można iść przez kolejne lata swojego życia małżeństwa, jak to się mówi, z rakiem, z komórkami nowotworowymi, które się rozpoznało. Bo mniej więcej to jest taka skala problemu, jak u człowieka, kiedy pojawi się nowotwór, jeśli przez jakiś czas w małżeństwie jest tego rodzaju grzech. No i ona powiedziała, że zrobię tak. Później przyszedł jej mąż. I znowu wcześniej czy później pojawił się problem, przyznał się sam do tego. No i jest między nami problem antykoncepcji. I ponownie pytam go, dlaczego? Dlaczego w to wchodzicie? Przecież były nauki przedmałżeńskie i tam dowiedzieliście się o tym, że no, nie może być katolickiego, chrześcijańskiego małżeństwa, które właśnie w taki sposób ogranicza sprawę płodności. Co więcej, były też spotkania z kapłanem, tak zwany protokół przedślubny i trzeba było wprost powiedzieć, że uznajemy nauczanie Kościoła jako obowiązujące nas, nasze małżeństwo w kwestii płodności, że nie ma takiej opcji, aby między nami był grzech antykoncepcji. No i on mówi, no wiem, proszę księdza, że tak jest, ale właśnie, no nie jesteśmy teraz się gotowi otworzyć na kolejne dziecko. No i po prostu jest między nami ten grzech. Żeby pokazać jednak źródło tego problemu, trzeba by jeszcze odwołać się do innej sprawy, która została zasygnalizowana przez tego mężczyznę. Mianowicie on sam się też do tego przyznał, że nie do końca radzi sobie z własną seksualnością, że często sięga do pornografii, że sprawa samogwałtu niestety wlecze się za nim i to już od wielu, wielu lat. Czasami korzysta z usług, jakichś masaży erotycznych i tak dalej. Pomimo, że jest w związku małżeńskim, to już można powiedzieć za niedługo za zakrętem będzie zdrada małżeńska. Właściwie tego rodzaju masaż erotyczny już jest jakąś formą zdrady małżeńskiej. Jest zdradą małżeństwa. I powiedziałem, czy pan nie widzi związku między tym, że pan wchodzi w grzech antykoncepcji, a tymi nieczystościami, które pan dopuszcza do swojego życia i z którymi praktycznie nie walczy? I on mówi, no nie widzę związku. Ja mówię, no ten związek jest, bo on ma jeden korzeń. Pan nie panuje nad swoją seksualnością.
I najprawdopodobniej Pan często wymusza na swojej małżonce współżycie. I małżonka prawdopodobnie, być może tutaj dotyczy to trojga tych dzieci, albo może jednego czy dwoje, że te dzieci nie były przez nią planowane, to znaczy ona nie była jeszcze na nie gotowa, ale one się poczęły, bo doszło do zbliżenia wbrew jej. I ona teraz z tego powodu musi przeżywać pewne bardzo konkretne lęki, że znowu pojawi się dziecko, na które ona nie jest gotowa i dlatego zgadza się na ten grzech, grzech antykoncepcji. No i on przez chwilę zamilkł, powiedział, że no może rzeczywiście tak być. No ale niestety często też w takich sytuacjach pojawia się to, co nazywamy wyparciem, tłumaczeniem się. Ale przy tej szczerej rozmowie doszliśmy do punktu, że tutaj nie ma co owijać w bawełnę. Trzeba przyznać się do swojego nieuporządkowania, grzechu, który pojawił się jakiś czas temu, najpierw sporadycznie, później coraz częściej, a potem nastało coś takiego, co nazywamy przyzwyczajeniem, oswojeniem z grzechem. I uważamy, że tak po prostu musi być. Niby z tym walczymy, niby chodzimy do spowiedzi, ale tak naprawdę radykalnego zerwania z takim nieuporządkowaniem po prostu nie ma. I mówię mu, dopóki Pan nie spojrzy na swoje życie oczami małżonki, czyli przez perspektywę jej cierpienia, które Pan jej zadaje, to Pan nigdy się z tego grzechu nie podniesie. Pan na razie jeszcze nie ma takiej motywacji. Niech się Pan modli, żeby Pan Jezus tak dotknął pańskiego serca, żeby Pan mógł przez chwilę postawić się w sercu swojej własnej żony. Jak ona musi się czuć w momencie, kiedy Pan w jakiś sposób właśnie w tym nieuporządkowaniu seksualnym wymusza na niej tego rodzaju działania. Myślę, że dało mu to wiele do myślenia. I do czego tutaj zmierzam, dając właśnie tego rodzaju przykład? Że to, co może być i jest znakiem wielkiej łaski, Bożego błogosławieństwa, że Bóg powołuje mężczyznę do dzieła przekazywania życia, to źle wykorzystane staje się jego największym przekleństwem. Ten temat może pojawić się bardzo wcześnie, niestety, i to wyszło już w spotkaniu z kobietami dzieci, i to już od pierwszych praktycznie klas szkoły podstawowej wprowadzane są w tego rodzaju tematy, na które jeszcze w ogóle nie są gotowe. Mówi się tym dzieciom o tych rzeczach, które właściwie dotyczyć będą tylko i wyłącznie małżonków. Rozbudza się je seksualnie o wiele za wcześnie i one sobie z tą wiedzą kompletnie nie radzą. Nie mówię jeszcze o mass mediach, o tej całej przestrzeni kultury masowej, która powoduje, że te dzieci wchłoną tego rodzaju bodźce.
Ale tak jak oglądając te bodźce, młoda dziewczyna powie, mnie to nie rusza, to inaczej na to patrzy młody chłopak, mężczyzna. Przez całe życie jesteśmy wzrokowcami. I jeżeli nie nauczymy się panować nad sobą, nad swoją płodnością, nad swoimi pobudzeniami seksualnymi, dopóty jesteśmy zagrożeniem najpierw dla samych siebie, przede wszystkim dla własnej duszy, zbawienia, ale także potem dla najbliższych, dla każdej osoby, która stanie na drodze naszego życia. Bo stąd niestety biorą się i zdrady małżeńskie, i niewierności, i różnego rodzaju sytuacje, które potem mają jakieś swoje konsekwencje, za którymi kryją się bardzo konkretne historie, historie zranień. I ponownie też jakiś czas temu przyszedł do mnie pewien młody mężczyzna, który żyje w małżeństwie od 3 lat i mówi, skarży się, proszę księdza, fajną mam żonę, jesteśmy w małżeństwie. Pobrali się, jak on miał chyba 28 lat. Ale mówi, jakiś czas temu pojawiła się w moim życiu, właściwie przypomniała się dziewczyna, z którą byłem w szkole średniej, trochę po tej szkole średniej, no współżyliśmy też ze sobą. Ona przypomniała mi o sobie, ale w jaki sposób? W taki sposób, że napisała do mojej żony SMS-a, że twój mąż zniszczył mi życie. <clears throat> I opisała dokładnie wszystko to, co było między nimi przez tych parę lat, kiedy byli ze sobą. Wszystko ze szczegółami. Oczywiście to małżeństwo dotknął wielki kryzys w związku z tą historią. Żona strasznie to przeżyła, bo liczyła, że jej mąż był inny w przeszłości. Nigdy jej się nie przyznał do tego rodzaju grzechów, zła. Ale on mówi, no ja już czasu nie cofnę. Ale jak ja mam żyć dalej i budować małżeństwo ze świadomością, że odezwie się do mnie znowu ktoś, kto będzie mi wypominał, że przez ciebie jestem teraz sama, przez ciebie nie ułożyłam sobie życie, przez ciebie, bo mnie poraniłeś, bo zrobiłeś mi to i tamto. Trzeba mieć wyobraźnię. Wyobraźnię odnośnie tego, co robimy, jak wykorzystujemy nasze ciało. Czy potrafimy nad sobą panować? Niestety, tak jak powiedziałem, szatan dzisiaj uderza w nas ostro, w kobiety, w ich serca, w mężczyzn poprzez ich seksualność, płodność. W obu przypadkach po to, żeby wytrącić ich z tego powołania, do którego są powołani. Mężczyzna jako ten, który ma założyć rodzinę, ale nie tylko założyć, nie tylko przekazywać życie, ale trwać w tej rodzinie, ochronić ją, być tym, który przekazuje wartości, który jest autorytetem. Jeżeli mężczyzna nie panuje nad sobą, nigdy nie będzie autorytetem w żadnej sprawie. Nigdy nie zbuduje nic trwałego, bo autorytet mężczyzny rodzi się z budowania rzeczy trwałych.
I dlatego też szatan, wiedząc o tym, osłabia dzisiaj mężczyzn, którzy są świadomi tego, że coś zawalili, że coś im się nie udało i już przestają wierzyć samych w siebie i uciekają. Uciekają w alkohol, używki i tak dalej, w jakieś kolejne związki. I już jak to się mówi, jestem nic nie wart, lecę na dno. Ale to nie jest spojrzenie chrześcijanina. My nawet mając za sobą najgorszą przeszłość, musimy wciąż uwierzyć w to, że Bóg może mnie wyciągnąć z najgorszego dna. Może mnie uzdrowić. Nie da się uzdrowić pewnych spraw z przeszłości, ale może dać mi łaskę, że odpokutuję to zło, które miało kiedyś miejsce i że będę mógł się modlić za tych, których zraniłem. To jest postawa chrześcijanina. I wierzymy wtedy, że Bóg, który nas uzdrawia, który nam wybacza, to też dotknie tą łaską tych, których spotkaliśmy na drodze naszego życia. Że przed Bogiem zawsze możemy zacząć od nowa. Bóg zawsze daje nam nową szansę. Jeżeli w tym temacie my albo nasi bliscy wykazujemy jakieś nieuporządkowanie, to też mężczyzna ma być pierwszym, który będzie pokornie Boga prosił o porządek w tej właśnie dziedzinie. Uważam, że bezwzględnie dzisiaj wszyscy ojcowie powinni w tej właśnie intencji modlić się za swoje dzieci, szczególnie za swoich synów, ale także i córki. Bo to nie jest tak, że córki są wolne od tego problemu. To też jest ich problem, ale w trochę w innej skali i w innej formie. Ale jeżeli nie wy będziecie się modlić codziennie, pokornie, na różańcu, z tą najpotężniejszą bronią w ręku, to diabeł ustrzeli wszystkie wasze dzieci, rozproszy je. I wtedy staniesz z takim poczuciem wielkiej klęski, że to miałem strzec tego mojego stada i niestety ono się rozproszyło. Dzisiaj trzeba być bardzo pokornym przed Bogiem. Pokornym to znaczy uznać, że tak, to jest prawda, co mówi dekalog, że Bóg nam dał te przykazania właśnie po to, żeby zachować w nas to, co najcenniejsze, te dary, żebyśmy mogli być w życiu szczęśliwymi. Ale ty tego też musisz chcieć. Każdy z nas musi tego chcieć, żeby stać się prawdziwym Bożym narzędziem, żeby uznać, że racja jest zawsze po stronie Pana Boga. To musi być przewrót w naszej głowie. Jak to się mówi, mężczyzna nigdy nie zmieni swojego życia, jeżeli nie poukłada sobie czegoś w głowie. Że zmiana w życiu mężczyzny rozpoczyna się od zmiany myślenia. To jest bardzo ważna prawda. I zawsze, kiedy rozmawiam z mężczyznami, czy to w konfesjonale, czy w czasie jakichś prywatnych rozmów, to staram się przede wszystkim argumentami logicznymi udowadniać im, dlaczego powinni zmienić swoje życie. Bo można tutaj na wiele różnych sposobów próbować docierać do ich serc, ale dopóki nie zmieni się myślenie mężczyzny, dopóki on nie zmieni swojego życia.
No, pierwszymi, które chcą zmieniać myślenie mężczyzny, są ich własne żony. Ale to jest błąd, bo żadnej się jeszcze nie udało zmienić myślenia swojego męża. Właściwie mówiąc wprost, żadna żona nigdy nie zmieni myślenia swojego męża. To jest ostatnia osoba, którą mąż posłucha. Ale myślę, że mimo wszystko mądra kobieta i tak sobie poradzi. Znajdzie kogoś, dla którego jej mąż będzie autorytetem i powie mu: wpłyń na mojego męża, porozmawiaj z nim, może coś się zmieni. I wtedy rzeczywiście coś zaczyna się zmieniać. Oby takim autorytetem był dla nas przede wszystkim Bóg, żeby to On był tym, który zmienia nasze myślenie. Cieszę się, bo to jest naprawdę wielki znak, Boży znak w Polsce, że zmieniają swoje myślenie mężczyźni, którzy wiele lat byli w grzechu i nagle coś tam się zmieniło w głowie i wracają do Pana Boga. Albo czasami to jest wynik jakichś doświadczeń, cierpień, ale czasami ewidentnie Boża łaska, że bez żadnego właściwie wydarzenia, jakiegoś wielkiego wstrząsu, ktoś przychodzi do konfesjonału, do kapłana i mówi: proszę księdza, ja coś muszę zmienić w swoim życiu, to już nie może być tak samo. Patrzcie, ilu panów dzisiaj gromadzi się w kościołach na rekolekcjach dla mężczyzn, formacje typu Wojownicy Maryi, rycerze Jana Pawła II i tak dalej. Można by tutaj mnożyć, bo jest ich coraz więcej. To jest znak czasów, znak wielkiej łaski Boga dla Polski, właśnie tej odnowy, o którą modlił się święty Jan Paweł II. Odnowa polskich rodzin oczywiście zaczyna się od Pana Boga, ale także i od właśnie mężczyzny, od świętości mężczyzny. Świętość mężczyzny to jego świadomość, kim jestem, jaka jest moja rola, jakie są moje zadania. Jestem stróżem, przewodnikiem, czyli tym, który nadaje kierunek. Jestem tym, który reprezentuje Pana Boga i Jego autorytet, ale nie w ten sposób, że nakazuje, tylko jest świadkiem, tym, który jako pierwszy bierze na siebie tego rodzaju nakazy, które Bóg przekazuje każdemu z nas. Jest tym, który uczy tego, co uczy Bóg, ale też jest pierwszym, który tego przestrzega. I w końcu po prostu jest. Jest obecny. W momencie, kiedy mężczyzna zaczyna opuszczać swój dom, kiedy na pierwszym miejscu postawi pracę albo jakieś inne sprawy, to wtedy zły duch interesuje się takim domem, opuszczonym domem, domem bez pasterza. Nie można też zgodzić się na to, żeby w miejsce, czy jak to się mówi, w kapcie mężczyzny weszła kobieta, jego żona. To jest totalny nieporządek. To nic z tego dobrego nie będzie. To zawsze skończy się źle. Świętość mężczyzny i przemiana polskich rodzin też będzie polegała na tym, że mężczyzna nie dość, że nie będzie bał się swoich zadań, swojego powołania, ale będzie tego swojego miejsca w rodzinie strzegł. I będzie też drogą miłości. Drogą miłości pokazywał, że gdy każdy jest na swoim miejscu w rodzinie, to wtedy rodzina dobrze funkcjonuje, wtedy jest szczęście. Ale wszystko zaczyna się od Boga, od tej prywatnej, bardzo konkretnej relacji z Bogiem, o którą trzeba dzisiaj walczyć.
Taka krótka katecheza, ale czy są jakieś pytania? Bo też były pytania na spotkaniu z paniami i dlatego też dla sprawiedliwości zadaję to.
Mówił ksiądz, że żadna żona nie zmieni myślenia mężczyzny. A czy odwrotnie może być?
Że mąż zmieni.
Sposób myślenia.
To znaczy inaczej u kobiety to funkcjonuje. Niekoniecznie bym wpływał na jej myślenie, bo to nic nie da, ale na pewno po prostu trzeba troszkę kobietę zarzucić. Można zmienić jej stosunek do mężczyzny gestami miłości. To jest bardzo ważne. Czyli po prostu standardzik. Kwiaty, czułość, docenienie jej obecności, komplementy. I to wystarczy, naprawdę. Tylko tu trzeba być konsekwentnym, bo kobieta może to odrzucić raz, drugi, piąty, dziesiąty, nawet i setny. Ale jak będziesz konsekwentny, to w końcu dostaniesz się do serca swojej kobiety. No chyba że tam już ktoś jest, to wtedy jest trochę gorzej. Ale walczyć trzeba do końca, nie odpuszczać. Jest taki film Ognioodporny, polecam go. Ktoś powie naiwny, nie wiem, czy panowie widzieli ten film, czy nie. To polecam, to jest właśnie film Ognioodporny. W internecie na pewno jest, można go sobie obejrzeć. Pokazuje historię, gdzie mężczyzna bardzo zaangażowany w swoją pracę, no, którą wykonywał solidnie, bo był strażakiem, zupełnie zaniedbał swoje małżeństwo i po prostu żona się zaczęła od niego oddalać. Jeszcze tam pojawił się na horyzoncie jakiś pan lekarz, który zaczął doceniać jej urodę, komplementować i ona po prostu się w nim zakochała i zaczęła się oddalać od męża. I nagle mąż zauważył, że ona już nie zwraca na niego uwagi, że jest jakaś dla niego oschła i tak dalej. I dotarło do niego, że ona się chce z nim rozwieść, że ona chce go zostawić. I on nagle, ale dlaczego? Co ja takiego zrobiłem? No, co zrobiłeś? No, <laughs> zostawiłeś żonę, poszedłeś w pracę. No i praktycznie wydawało mu się w tej wielkiej wściekłości, no dobra, niech sobie idzie, skoro nie potrafi mnie docenić i tak dalej. Ale on miał bardzo mądrego ojca. I ojciec mówi, synu, synu, ty tutaj spaprałeś pewną bardzo ważną rzecz, najważniejszą rzecz, swoje małżeństwo. Tam ciebie nie było. Walcz teraz o żonę. No i dał temu swojemu synowi takie konkretne rady, co ma robić na każdy dzień. Oczywiście pierwsze dni to było fatalne doświadczenie zderzenia z gniewem żony, z jej obojętnością na te jego pierwsze znaki nawrócenia się, przerozumienia. Aż w pewnym momencie zaczął rozumieć to, że to nie chodzi o jakieś puste takie zewnętrzne znaki. To najpierw chodzi o to, żeby przemienić swoje własne serce. Bo tutaj nie chodzi tylko o pusty gest tego wręczonego kwiatu czy danego prezentu, ale o to, żeby w tym sercu naprawdę pojawiła się miłość, bo to kobieta najpierw wyczuje, czy to jest z serca, czy jest po prostu o tak podana roślina do ręki. I to, żeby się tam pojawiła prawdziwa miłość, to już musi być Boża łaska, to modlitwa, więc polecam ten film. Uratował niejedno małżeństwo i pomógł mężczyznom zrozumieć, że o własne małżeństwo trzeba walczyć do końca.